Firma Wuteh jest dość dojrzałą firmą. Zaczęła swoje pierwsze kroki w przemyśle meblowym około 1960 roku, więc jest już prawie 60-letnią firmą. Wiele przez ten czas się działo. Około 1990 została przekształcona w spółkę akcyjną o kapitale pracowniczym. Na początku swojej działalności produkowaliśmy tylko meble domowe. Później w miarę rozwoju, w miarę powiększania się fabryki zaczęła się produkcja mebli sklepowych i biurowych. Aktualnie od 2006 roku produkujemy już stricte tylko meble biurowe. Oczywiście nie zapominamy o innych niektórych branżach, które są dla nas atrakcyjne, czyli hotele, służba zdrowia. No to jest taki dość ciekawy okres, czyli po przekształceniach własnościowych, tak? Czyli spółka została spółką akcyjną. Wuteh zaczął poszukiwać, czy jego prezes i zespół zaczął poszukiwać coś, co by wyróżniało Wuteh w całej masie, setkach, w tych tysiącach fabryk, które się poprzekształcały w czasie transformacji ustrojowej, czyli można powiedzieć po upadku komunizmu. Było to na targach, jednych z targów poznańskich w latach 90., gdzie trafiliśmy do firmy REHAU i gdzie dość ciekawą ofertę przedstawiła ta firma i między innymi takie obrzeża, które były czarne i czarno-czerwone, dwukolorowe. I to czarno-czerwone obrzeże zaczęło naszą przygodę, tak naprawdę biznesową przygodę z REHAU. Technologia się generalnie nie zmieniła. Mamy płytę wiórową i obrzeże do przyklejenia. W tym zakresie właściwie nie mamy nic więcej do powiedzenia. Różnica jest jedynie to, że robimy to szybciej, lepiej, dokładniej. W latach 90., kiedy zaczynaliśmy swoją pracę z obrzeżami, no akurat w tym momencie, kiedy przeszliśmy na REHAU, mieliśmy wcześniej jakieś obrzeże, ale doklejaliśmy je do płyty wiórowej z prędkością 6, 8, 9 metrów na minutę. Teraz robimy już kilkadziesiąt metrów, brakuje nam jeszcze kolejnych metrów. Czyli przechodząc Przez lata naszej pracy obrzeża, które proponujecie, płyta, która pojawia się na rynku, umożliwia nam technologiczny przeskok, czyli zwiększenie wydajności, zwiększenie prędkości, mniejszy odpad. Prawdopodobnie to jest też związane z waszymi zmianami w plastyce tego obrzeża, w możliwościach obróbczych, lakierowania powierzchni, gdzie nie tracimy niepotrzebnie czasu ani pieniędzy na odpady. Gdybym mógł to ująć to w sposób taki schematyczny, to na pierwszym miejscu są ludzie. Ich kompetencje, ich indywidualne podejście, możliwości doradztwa, wiedza na temat produktu, który się sprzedaje, czyli wszystko to, co dla nas jako fachowców od produkcji mebli jest ważne. Gdzie nie musimy tracić swojego czasu, gdzie nie musimy tracić, szukać, tak, wiedzy, która jest często wąsko specjalistyczna, a możemy się skupić na produkcji mebli. Ludzie to są również i takie kontakty nie tylko związane stricte z produktem, który oferujecie, ale również i na poziomie takim wręcz już partnerskim. Tak? To jest w dzisiejszych czasach bardzo, bardzo istotne. Druga rzecz to jest technika, technologia. Można to takim jak gdyby pakiecie ująć. Czyli <clears throat> wasze możliwości techniczne, wasze możliwości produkcyjne, które macie w swoich różnych zakładach, nawet nie wiem już ilu, pewnie wielu więcej niż to było te kilkadziesiąt lat temu. Technologia związana z tym, czyli produkowanie obrzeży, które są coraz bardziej odpowiednie do naszych warunków produkcyjnych, tak? Czyli bardziej to, co mówiliśmy co mówiłem na samym początku, czyli możliwość ich przyspieszania w oklejaniu, tak? Braku wad. Trzecia rzecz to jest kapitał i finanse. W dzisiejszych czasach chyba jest to, jeszcze nie tak dawno wydawałoby się, że wszyscy mają odpowiedni kapitał i finanse. Natomiast w dzisiejszych czasach, tych trudnych, takich covidowych, pocovidowych, okazuje się, że związanie się z partnerem, który ma odpowiedni zasób tego kapitału finansowego, odpowiednie zaplecze produkcyjne, możliwość przenoszenia czy uzupełniania swojej produkcji jest bezcenna. Przekłada się to na naszą płynność produkcji i brak właściwie jakichkolwiek przestojów.
Znaczy takim evergreenem to jest popiel, dekor popielaty, Unii. Natomiast pojawiła się druga gwiazda, którą można by uznać jako evergreen, to jest biały. Cały świat oszalał na punkcie białego dekoru, tak? Unii, dekorów, które są neutralne dla pomieszczeń. I ja myślę, że ten biały dekor zostanie z nami przez wiele, wiele jeszcze lat. Tu musiałem się posiłkować naszymi kolegami, koleżankami z działu marketingu, z działu handlowego i technologa. I chyba wszyscy doszliśmy do samego wniosku, że samo obrzeże stanowi bardzo niewielki, jakby liczyć w metrach kwadratowych czy w metrach sześciennych, stanowi w meblu naprawdę mikroskopijną część masy, tak? Czy powierzchni. Natomiast bez niego by było bardzo źle. Ono zamyka pewną formę, zamyka pewien kształt, utrwala pewną wizję projektanta, który stworzył ten mebel. Bez obrzeża odpowiednio dobranego i odpowiedniej jakości mebel praktycznie by był brzydki. Klasyczny, ergonomiczny i trwały. Taką też mamy w swojej misji czy wizji. Taki mamy obraz mebla. Kiedyś na początku, pewnie w czasie, kiedy przechodzono z mebli drewnianych czy rzeźbionych, które spełniały taką funkcję dekoracyjną oprócz funkcjonalnej, meble robione z płyty wiórowej pewnie miały taką tylko wartość funkcyjną, tak? Czyli miały stanowić miejsce pracy. Później w miarę ewoluowania się tego produktu, produkowania nowych wzorów, nowych dekorów płyt, nowych dekorów obrzeży, ten mebel stawał się oprócz tego, że był funkcjonalny, to jeszcze był ładny. Teraz dokładamy kolejną jak gdyby warstwę funkcjonalności, czyli ten mebel jeszcze musi być ergonomiczny. Zaczęli to, ja w mojej ocenie, tak, nie jestem teoretykiem designu i wzornictwa, ale myślę, że zaczęło się to od krzeseł, tak, gdzie krzesło przez ostatnie lata tak się zmieniło dla nas jako pracowników, dla osób, które pracują, Że cały przemysł meblowy również poszedł za tym trendem, tak? Czyli teraz zaczynamy stosować nowoczesne rozwiązania, elektryczne stelaże, różnego rodzaju szuflady, szufladki z miejscami do przechowywania, gdzie jest to ładne. Poza tym ostatni okres też jak gdyby zmienił naszą filozofię biura, tak? Zaczynają się tworzyć biura typu home office, strefy zieleni, no nawet tutaj na naszej wystawie mamy część takich już elementów zastosowanych, strefę odpoczynku, strefę rozmów, strefę ciszy, tak? Czy takie rzeczy też się zdarzają. I to wszystko musi ze sobą pasować, tak? Pewna komplementarność tej oferty musi być zachowana. Pewnie. Nie ma żadnych przeciwwskazań, tylko zastanawiam się po co. Na pewno nie będzie tak ładne jak te meble, które oferujemy. Na pewno będzie dużo droższy, bo nie jesteśmy w stanie we własnym zakresie ściągnąć takich materiałów, takich dostępnych komponentów oprócz płyty i obrzeża, aby to miało swoją funkcjonalność, aby było odpowiednio oklejone, aby było odpowiednio zabezpieczone, aby to miało odpowiednią wysokość. Tak. Można, ale to nie ma potrzeby. Trzeba skorzystać z fachowców. To było, nie wiem, z 12, 11, może 13 lat temu, trudno mi powiedzieć, ale to był bank w Luksemburgu, jednej ze znanych rodzin bankowych. Przypadkowo do nas trafił przedstawiciel tego banku i stwierdził, że chce zrobić realizację czy wyposażenie tych mebli przez naszą firmę. Była to jedna z pierwszych takich bardzo dużych realizacji, gdzie wszystkie właściwie szczegóły, wszystkie elementy, wszystko było dogrywane przez pracowników naszych, łącznie z logistyką, wynajmowaniem wózków widłowych w Luksemburgu, ubezpieczeniem, zajęciem pasów ruchu na głównych ulicach. Także było to wyzwanie wyjątkowe. Nie była to jakaś, powiedzmy, teraz z perspektywy czasu jakaś wielka realizacja, taka, która obejmowała na przykład 2000 pokoi w Dubaju. No teraz myślę, że wszystkie polskie firmy już do takiej realizacji podchodzą zdecydowanie lepiej. Natomiast to była dla nas taka wyjątkowa, bardzo duża, która nas wiele, wiele nauczyła.
Najczęściej to jest pomysł, tak? Ten pomysł wychodzi jak gdyby z dwóch źródeł. Albo wewnątrz naszej firmy gdzieś się tworzy jakaś potrzeba, albo projektant nam przynosi już pewien pomysł. To później jak gdyby rozpisujemy na nuty, tak? Czyli nasz dział rozwoju, dział technologiczny rozpisuje ten mebel na elementy składowe, ocenia jego możliwości produkcyjne, czy jesteśmy w stanie na przykład wyprodukować mebel, bo nieraz pomysły są niezwykłe, ale produkcyjnie jesteśmy na to gotowi, albo nie chcemy, bo to by nas zbyt drogo kosztowało. Później sobie robimy wizualizację takiego mebla, prototypy już z natury. Często wysyłamy do naszych klientów do oceny, czy wizualnej, czy zapraszamy ich tutaj do oceny takiej już organoleptycznej, tak, czy to jest przyswajalne dla rynku, czy to jest przyswajalne dla klienta, czy ktoś ma jakieś uwagi. No i wtedy tworzymy pewną serię zero, sprzedajemy ją na rynek, obserwujemy, jak ona się tam zachowuje. Jeżeli jest wszystko ok, przechodzimy do tej fazy już jak gdyby ostatniej, czyli stworzenia brył, wrzucenia to do brył, znaczy wrzucenia to do internetu, czy do katalogów elektronicznych, katalogów papierowych. No a już później to już weryfikuje nasze zaangażowanie, nasze pomysły rynek. To jest to, co już mówiliśmy o tym drugim kolorze evergreenie, czyli kolor biały. Jak wracaliśmy z targów z Orgateka w 2008 roku, byliśmy kompletnie zaskoczeni, że tam wszystko było białe, jakby śnieg spadł. To był chyba październik bodajże, ale tam było wszystko białe, wszystkie firmy nasze polskie, niemieckie, francuskie, które tam się wystawiały, przynajmniej 50% było koloru białego. Wydawało się w naszych polskich warunkach to jakąś ekstrawagancją, wymysłem. Teraz po latach, no niewielu, bo to jest 2008, 2021, to jest 13 lat, biały dekor rozpanoszył się na naprawdę poziomie 30, 35%, 40% naszej produkcji. To było największe zaskoczenie, że jeden kolor, tak, mógł tak zdominować i wyprzeć wszystkie pozostałe.
Akurat to jest bardzo takie pytanie na czasie, bo 2 dni temu zainstalowaliśmy jeden z najnowocześniejszych laserów, mający nieograniczone możliwości w wycinaniu i wręcz projektowaniu stelaży do naszych mebli biurowych, elementów metalowych, które są używane. Tak, można by ocenić, że w przypadku nas jako firmy Wuteh to zrobiliśmy taki milowy krok, 10-12 lat do przodu. Tak to można określić w kategoriach takiej, czym jest dla nas ten nowy projekt, który teraz wdrażamy. Czynników jest kilka, tak? Ale gdyby podsumować to w dwóch, trzech, czterech słowach, to bym zaczął od właściwego zarządzania. Tak? Tak jak na okręcie, bardzo ważny jest kapitan. Jeżeli kapitan wie, gdzie chce płynąć i z jaką załogą, myślę, że sukces w każdej firmie byłby osiągalny. W naszej firmie akurat mamy fajnego, przepraszam, zbyt swobodnie, bardzo dobrego kapitana, który potrafi określić kierunek, potrafi sobie dobrać ludzi, tak, z odpowiednimi kompetencjami, potrafi stworzyć razem z całym zespołem, który mu podlega, odpowiednią ofertę, którą klienci chcą kupować. Tak? Potrafi określić też kierunki rozwoju, które będziemy realizować za 2, 3, 4 lata. Na pewno zespół ludzki, kompetencje ich, tak? Umiejętność współpracy, komunikacji, umiejętność bycia elastycznym, co więcej, bycie sprytnym. Dzisiaj są, wracam tak często, że dzisiaj są inne czasy. Gdybyśmy się spotkali rok temu, pewnie nasza rozmowa by troszeczkę inaczej wyglądała. Nie przenikałyby moje słowa aktualnej sytuacji, która się wydarzyła. Ona pewnie się poprawi za jakiś czas, ale musimy być bardzo roztropni. No teraz klienci jednak wymagają od nas bardzo dużej i szerokiej oferty, elastyczności w podejściu. Bardzo dużo klientów oprócz takiej standardowej oferty pragnie czegoś tylko dla siebie, indywidualnego, jedynego, takiego, którego nikt nie ma. Ale to tak działa nasza teraz moda zakupowa, tak? Chcemy mieć coś innego, coś lepszego. My się do tego dostosowujemy i to też jest nasz atut. I co więcej, robimy to w dobrych terminach.
No to taką laurkę Wam powiem. Dalej chcemy się z Wami rozwijać, bo oferujecie dobry produkt, dostosowany do naszych potrzeb i co najważniejsze, dostosowany do potrzeb naszych klientów. Nawet nie mamy jakiejś takiej chwilowej takiej myśli, że trzeba szukać coś innego. Nie ma potrzeby. Jednym z waszych takich, nie wiem, czy to akurat REHAU rozpoczęło, ale dostosowywanie kolorów obrzeży do aktualnej oferty producentów płyt melaminowanych. To był też jeden z większych przeskoków takich technologiczno-marketingowych, że my jako producenci nie musimy się martwić o te dobieranie tych kolorów. Wy nie musicie wysyłać setek tysięcy wzorników, próbników, po prostu ufamy Wam, że robicie to najlepiej, jak umiecie, jesteście tego fachowcami. Także myślę, że najbliższe 20 lat pewnie jeszcze wiele fajnych chwil nas spotka, pewnie jeszcze wiele fajnych realizacji. No i pewnie coś się zmieni za jakiś czas, tak? Czy to jest technologia produkcji obrzeża, czy technologia przyklejania, czy recykling, który jest teraz aktualnie jak gdyby wymogiem chwili. Nie ma możliwości odejścia od tego, bo zależy nam o tym, co będzie za te 20 lat, nie tylko pod względem produktowym, ale i naszego życia.